Cześć! Mam na imię Ola. Mieszkam, studiuję i pracuję w Łodzi. Jestem laureatką dwudziestej jubileuszowej edycji konkursu KOŁO. Architektura jest moim sposobem na życie. Dzięki niej łączę pracę z pasją. Daję temu wyraz, biorąc regularnie udział w konkursach architektonicznych. Konkursy są fantastyczną formą wyrażania siebie, doskonalenia oraz weryfikowania swoich umiejętności. Poza tym w konkursie KOŁO dostajemy szansę zaprojektowania obiektu na potrzeby społeczeństwa, co w mojej opinii jest największą wartością. Każdy konkurs stawia przed nami nowe wyzwanie. Znalezienie najlepszej odpowiedzi projektowej dla zastanego kontekstu, na którą składa się jakość zaproponowanej funkcji, formy czy sam sposób ich przedstawienia. Tutaj nasz sposób myślenia, zrozumienie problematyki projektu i właściwości miejsca, w którym projektujemy, poddawany jest ocenie wielu osób. Doświadczonych architektów z jury, rówieśników, ale też być może przyszłych użytkowników. Opinia tak szerokiego grona osób o różnych perspektywach i kryteriach oceny stanowi niezwykle cenną lekcję, dla której warto wziąć udział w kolejnej edycji konkursu KOŁO, do czego serdecznie wszystkich zachęcam.